Witam wszystkich, mamy dziewiętnastego września. Tak zwanego międzyplonu. Tak, tutaj było siane sorgo. Owies, który tu widzicie, to jest samosiewy z poprzedniej uprawy. Był to owies. Owies nie był za ładny, troszkę rok suchy. Troszkę może brak nawożenia. Ogólnie pod owies nawożenie myślę, że było dane. Minimalne zalecane z woreczków, tam było dane osiemdziesiąt kilogramów azotu jako na hektar, tak? A mamy tutaj pół hektara zasiane. Więcej się nie nastawiałem, bo to nowa działka i owies słaby urósł. Posiałem sorgo, żeby uzupełnić magazyn paszowy, który nigdy nie jest za duży, nawet u mnie w roku mokrym i dobrym, dogodnym. Uważam, że lepiej mieć zawsze więcej paszy niż potrzeba. No a w tym roku nie mam wcale takiego zapasu. To tym bardziej. Sorgo, no mam cień, to tak sorgo nie. No miejscami do kolana sięga, nie ma jeszcze wiechy, także chyba można byłoby jeszcze poczekać. Zaczyna nam się dopiero odrosty robić. Także powinno koszenie jeszcze być, poczekać się z koszeniem. Tak przynajmniej tak liczyłem, że te trzy miesiące, tak? Wtedy już jest maksymalnie wyciągnięta uprawa. A dwa miesiące to tak przynajmniej, że będzie co skosić, jak będzie mokro. No tu było sucho, jest rok suchy i domyślam się, że tu możliwe, że jest kwas, bo są miejsca, gdzie nie ma ani owsa, nie ma sorga, a miejscami jest, że tutaj butów nie zakrywa, a miejscami będzie no do kolana, tak? Nie ma to do pasu, jest zbyt krótko jeszcze uważam. Skosimy to, co jest, bo nie mamy wcale takiego zaplecza paszowego. I tu planujemy posiać też kolejną roślinę na paszę. Dać obornik na jesieni odchwaszczanie, znaczy nie, nie, źle mówię. Od, to nie odchwaszczanie, tylko wapno. Podnieść P H. Czy jak ktoś powie, że sorgo słabe, bo z rynku też jest taka możliwość. Tyle, że powiem tak, na działce, której obok tam widzicie jest trawa, też pierwszego roku się nie udało. Po lekkich modyfikacjach czasowych, planach ogólnie pracy na gospodarstwie, dopiero doszliśmy do ładu. I dopiero za drugim razem dopiero trawa nam urosła, więc tutaj też trzeba doprowadzić działkę do jakiejś tamkolwiek kultury, żeby był jakikolwiek plon, bo nie oszukujmy się, ja nie daję prawidłowego nawożenia. Tu było dane przed siewem sorga, troszeczkę było dane nawozu, ale bardzo mało ilości. I było dwa rozrzutniki obornika dane.
No i żeby dał więcej obornika, możliwe, że byłby lepszy plon, ale no zmienia się wszystko, niestety działka jest nie moja, więc różnie to tak się na to widzi. No a tu mamy na przykład tylko sam owies. Także tyle na filmie. Trzymajcie się, cześć.